Cześć! W poprzednim odcinku zabraliśmy Was do fortu w Beniaminowie. Dzisiaj wybierzecie się ze mną na wycieczkę do jednego z najbardziej znanych, opuszczonych obiektów na Mazowszu. Jest nim szpital psychiatryczny Zofiówka w Otwocku. Nie ma co zwlekać, ruszamy na wyprawę. Zakład dla nerwowo i psychicznie chorych Żydów Zofiówka w Otwocku, bo tak oficjalnie nazywał się ten szpital, został zbudowany w tysiąc dziewięćset siódmym roku. Rok później został oficjalnie otwarty. Nazwa szpitala wywodzi się od imienia jego fundatorki Zofii Endelmanowej, która kupiła trzydzieści morgów ziemi z przeznaczeniem na budowę tego szpitala. Natomiast głównym organizatorem i pierwszym dyrektorem placówki był Samuel Goldflam. Początkowo placówka była zlokalizowana przy ulicy Wólczańskiej, następnie została przeniesiona na ulicę Jana Kochanowskiego. W pierwszych latach funkcjonowania lecznica posiadała dziewięćdziesiąt pięć łóżek. W następnych dekadach wraz z powstawaniem kolejnych pawilonów tego szpitala liczba sukcesywnie się rozrastała, by w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku osiągnąć stan dwustu siedemdziesięciu pięciu łóżek. Pacjentami i kuracjuszami tego szpitala byli niezamożni Żydzi, leczeni bezpłatnie. Warto też wspomnieć, że Zofiówka była jednym z szeregu szpitali psychiatrycznych w Europie, w których wprowadzano nowatorską metodę uspołeczniania i terapii pacjentów poprzez codzienną pracę. Weszliśmy, idziemy. No jak widać, ten szpital już od dosyć dawna nie funkcjonuje. Zachowały się czerwone cegły, będące fundamentalnym budulcem szpitala. Mamy zachowane elementy ram okiennych. No, główne wejścia zamurowane. Masa graffiti, masa śmieci. Ale co się dziwić, jak ta placówka jest od dosyć dawna nieużytkowana. O, mamy zachowane elementy drzwi.
Mamy gwoździe. Mamy jeszcze drewniane fragmenty. Idziemy dalej. O, mamy zachowane szkielety okien, ich ramy. Idziemy na górę. Podczas okupacji niemieckiej Zofiówka znalazła się w granicach getta otwockiego. Panowały tam straszne warunki. Głód, choroby i terror niemieckiego okupanta. Z rozkazu Niemców Zofiówka stała się jedynym zakładem dla umysłowo chorych przedstawicieli społeczności żydowskiej na terenie Generalnego Gubernatorstwa. W tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku znajdowało się tu trzystu pięćdziesięciu chorych pacjentów i kuracjuszy. W ramach akcji T cztery Niemcy zamordowali od stu dziesięciu do stu czterdziestu osób. Część z nich została rozstrzelana na miejscu. Większość natomiast wywieziono do niemieckiego obozu zagłady w Treblince. Części personelu szpitala udało się uciec karetką szpitalną do Warszawy. Natomiast ci spośród pracowników i lekarzy, którzy pozostali na miejscu, popełnili samobójstwo. Dobra, jesteśmy na piętrze. Mamy zachowane murowanie, elementy elektryki, kable ciągnące się aż tu, ramy okienne.
Dobra, idziemy do kolejnych pomieszczeń. Praktycznie one wyglądają tak samo. Mamy cegły, zachowane drewniane belki, fragment pewnie krzesła, fragmenty prawdopodobnie szaf, wycieraczki i zerwane jakieś elementy ze ścian. Tutaj zobaczcie, zachowały się fragmenty parkietu. Idziemy dalej. Jesteśmy teraz na jednym skrzydle tego szpitala, tej placówki. Dokładnie na jego lewym skrzydle od strony wejścia zewnętrznego. Teraz jesteśmy w środkowej części. Kolejne zachowane elementy zabudowy. Kolejne wycieraczki, kolejne deski, belki drewniane. Oczywiście nie zliczę masy śmieci, która się wala, i graffiti. Tutaj jakieś małe pomieszczonko. Mamy małe wybicie w ścianie, akurat idące wzrokiem na zejście z piętra. Kierunek na schody po prawej stronie. Kafelki.
To prawdopodobnie tutaj musiała być łaźnia, o czym świadczył, świadczyłyby kafelki, albo tutaj musiał być piec. A tutaj zobaczą Państwo na samej górze zniszczony fragment dachu. To tylko może ponownie obrazować skalę zniszczeń tego szpitala. Teraz kierujemy się tutaj. No. Tutaj musiał być, no a jakże, W C. O tym, że jest tutaj W C, świadczą trzy kabiny, zachowane kafelki i inne drobniejsze elementy, które służyłyby za budowę toalety. Po likwidacji getta w Otwocku Niemcy przejęli Zofiówkę oraz okoliczne sanatoria. Tam w połowie tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku został zbudowany ośrodek Lebensborn Ostland. Lebensborn była to instytucja powołana przez Reichsführera S S Heinricha Himmlera. Miała ona za zadanie tak zwane odnowienie krwi niemieckiej oraz hodowlę nordyckiej rasy nadludzi. To zadanie de facto sprowadzało się do masowego płodzenia jak największej liczby niemieckich dzieci. Ponadto niemieccy okupanci porywali polskie dzieci i je germanizowali z przeznaczeniem na ich późniejszą adopcję w niemieckich rodzinach. Tutaj widzą, szanowni państwo, natomiast przejście z jednego skrzydła szpitala, to będzie z prawego skrzydła do lewego. A tutaj państwo mogą zobaczyć, jak rosną trawy i drzewa na zadaszeniu opuszczonego szpitala. To schodzimy. Tutaj mogą zobaczyć to wybicie w murze już od strony zejścia. Tutaj okno, rama okienna jeszcze zachowana, a tutaj pajęczyny.
W latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt pięć mieściło się tutaj sanatorium przeciwgruźlicze. Pod koniec lat pięćdziesiątych w pobliskim lesie odkryto zbiorowy grób, w którym znajdowało się sto pogrzebanych ciał. Byli to zarówno zamordowani przez Niemców pacjenci tego szpitala, jak i pracownicy, którzy popełnili samobójstwo. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku szpital powrócił do swojego pierwotnego przeznaczenia, czyli lecznicy psychiatrycznej. Natomiast trzynaście lat po tym wydarzeniu, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, szpital został opuszczony i w tym stanie trwa do dnia dzisiejszego. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału na YouTubie oraz obserwowania fanpage'a na Facebooku, na których będziemy zabierać Was na kolejne wyprawy i nie tylko. Pamiętajcie o zostawieniu lajka, subskrypcji i komentarza. Jeżeli natomiast nie chcecie przegapić kolejnych wypraw, na które Was zabierzemy, kliknijcie w dzwoneczek obok przycisku subskrybuj. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia na szlaku.